Witajcie, kochani. Pamiętajcie, że jeżeli puszczę to na YouTube'a, to znajdziecie po moim wstępie od razu przejście do opowiadania. Niemniej jednak moje prawa autorskie zachęcają mnie do tego, ażebym wam opowiedział pewne okoliczności powstania tego opowiadania. Otóż całkiem niedawno, bo zaledwie parę miesięcy temu podjąłem pracę z lokalnymi farmerami do pracy w polu, jak zapewne wiecie, bo przecież nieraz puszczam z tego tytułu jakieś migawki lub opowiadania. Takie na żywo tworzone oczywiście. Natomiast to opowiadanie, kiedy pracowałem w poprzedniej firmie, też z lokalnymi góralami tak naprawdę, bo oni wszyscy pochodzą, pamiętajcie, że Alberta kojarzy się z preriami, ale na zachodzie Alberty leżą piękne góry, góry skaliste i piękne widoki i trzytysięczniki i tak dalej, i tak dalej. A zatem są tam też ludzie z gór. U podnóża tych gór jest taka kopalnia diamentów, nie diamentów, przepraszam, to już tak odruchowo mówię. Jest kopalnia węgla, która się nazywa Grand Cache Coal Valley, czyli no, kopalnia węgla. Bywałem tam na górze tej, to jest góra węgla po prostu. Jedna z gór okazała się górą węgla i ścinają od wierzchołku do dołu, kopiąc tam węgiel. No i tam wszyscy żeśmy dojeżdżali. Jest to dosyć niebezpieczny teren. Ja tam parę razy złamałem zasady po to, żeby wjechać na górę, żeby zobaczyć, jak to jest. I tam mi wytłumaczyli, dlaczego tam są zakaz wjazdu takim ciężarówkom, jak ja tam wjechałem. Ano chodziło o to, że po prostu jak się zjeżdża z góry, szczególnie załadowany i nie zdążysz wrzucić biegu, jeżeli masz skrzynię manualną, to już śmierć. Bo nie, chyba że zdążysz natychmiast wyskoczyć, ale jak się chwilę zawahasz, to tam możesz zginąć. Takie są strome zjazdy. No ja miałem dosyć lekki ładunek relatywnie i powiedziałem, że jak nie powiedzą to w firmie, to ja im to zawiozę na górę. No chciałem zobaczyć, ja to po prostu lubię takie rzeczy robić. Oczywiście, gdybym coś sknocił, to by mnie wyrzucili z pracy, dlatego że ubezpieczenie by tego nie pokryło. Także oni ryzykowali, ja ryzykowałem. No ale ze mną to już tak jest, nie? Musiałem to sprawdzić. Zresztą pracowało nas tam 7, <laughs> takich z dużym doświadczeniem. Nazywali nas 7 wspaniałych, dlatego że obsługiwaliśmy dosyć takie trudne odcinki właśnie kopalni węgla, czy tam różne dziwne firmy, które wymagały pewnych umiejętności w jeżdżeniu. No i każdy z nas miał dużo lat doświadczenia. Wystarczy, że powiem wam, że wśród tych siedmiu wspaniałych ja byłem młodzikiem, bo miałem tylko 30 lat doświadczenia, a byli tam ludzie, którzy mieli po 37, 8, a jeden miał 43 lata za kierownicą, bo zaczął jako tam, nie wiem, 15-letni chłopak czy 12-letni chłopak. Zresztą oni wszyscy jeździli, znaczy mówimy o tym, kiedy mieli prawo jazdy, a kiedy zrobili prawo jazdy, a kiedy jeździli, to są dwie różne rzeczy. Nie wiem, pamiętajcie, że w Albercie prawo jazdy można zrobić od 14 roku życia. I tyle. Także byłem kiedyś tam, pojechaliśmy tam kiedyś we trzech, bo było dużo towaru. Vince, Dave i ja. Trzech nas z tych siedmiu wspaniałych. No i wydarzyła się tam sytuacja, którą opisuję. Ja te wspomnienie nazwałem migawki pamięci z rzeczywistością niewiele wspólnego mające, a i w czasie nieskoordynowane. Ja podchodzę trochę inaczej do czasu, moi drodzy, w związku z powyższym to, co mnie interesuje, to tak jakby się wydarzyło wczoraj, a to, co mnie nie interesuje, nie pamiętam, kiedy się wydarzyło. Ktoś mnie pyta czasami, a kiedy to robiłeś? Nie wiem, nie pamiętam. Mój umysł nie zaśmieca sobie tymi takimi zdarzeniami nieistotnymi. No to tyle tytułem wstępu, moi drodzy. Przejdę do opowiadania. Dlaczego o tym opowiadam? Dlatego, że to jest bardzo surowe środowisko, trochę przypominające górali polskich, moi drodzy, może Kaszubów, może Ślązaków. Niebezpiecznie jest tam się zagłębiać. Są tam wielkie korporacje, ale muszą pracować z lokalnymi ludźmi, więc też trochę inaczej patrzą na tych lokalnych, a trochę inaczej na takich highwayowych chłopców, jakim ja byłem, zanim zacząłem z nimi pracować lokalnie. Fajnie być jest rangerem, bo przemierzasz od oceanu do oceanu, palisz sobie cygaro, jeżeli lubisz, słuchasz sobie muzyki, country czy jakiejkolwiek innej. Żyjesz sobie w schludnym, czystym pojeździe, masz czas na to, żeby go pilnować, a tu nagle cię wrzucają w jakieś kopalnie węgla, gdzie pył węglowy, muł, albo w lasach jakieś rury zrzucasz. Wszyscy są podenerwowani, wszyscy są poirytowani. Podpadniesz i leżysz, tak? Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że bardzo często w Europie spotykam ludzi, którzy wpadają <laughs> i mówią, co tam dziadek, będziesz znowu nudził, nie? I to jest to. Kozak w necie, pizda w świecie, moi drodzy. Przestrzegał was, młodzi ludzie, przed taką pochopną napierdzielaniem po klawiaturze.
Bo ten sam Vince, o którym tutaj za chwilę przeczytacie, musiałem go przekonywać, żeby odstąpił od swojego zamiaru. Ale to nie jest w tym opowiadaniu. Może przy innej okazji opowiem, w jaki sposób Vince nauczył donosiciela, żeby nigdy tego w życiu nie zrobił. Nie wiem, czy mam napisane to opowiadanie, ale ja bardzo dużo rzeczy mam w głowie. Także, moi drodzy, 7 minut tytułem wstępu, a 5 minut opowiadania. Ale macie nakreśloną historię, jak takie opowiadania się u mnie rodzą. Tych opowiadań jest 3, dlatego napisałem migawki pamięci, dlatego że opowiadają o pewnych wydarzeniach związanych ze mną. Wszystkie są oparte na wątkach prawdziwych, to co opisuje się zdarzyło. Tylko problem polega na tym, że ja czasami co nieco zmieniam. Szczególnie z Ice Road muszę zmieniać, dlatego że mogliby mnie wyrzucić na zbity pysk i nie przyjąć do pracy. Co zresztą może się zdarzyć i już się raz zdarzyło. Także zobaczymy. Dobra, kochani. To jest koniec tytułem wstępu i przeczytam wam króciutkie opowiadanie. Wstęp był dużo dłuższy niż opowiadanie. Migawki pamięci z rzeczywistością niewiele wspólnego mające, a i w czasie nieskoordynowane. Scena pierwsza. Rozwiązanie Vince'a. Siedzę sobie przy drewnianej ławie. Kapelusz zsunąłem na oczy. Naprzeciwko mnie drzemie Dave. Czekamy na Vince'a, którego rozładunek się opóźnia. Magazynier każe mu przestawić traka w inne miejsce. Po chwili znowu coś jest nie tak i Vince ponownie przestawia maszynę, a potem jeszcze raz. Poddaję się. Patrząc na to wszystko, wiem, że już na niego trochę poczekamy. Z zadumy wyrywa mnie nagle rozpaczliwe wołanie o pomoc. Krzyczy menadżer, Grand Cache Coal Valley, to ta kopalnia diamentów, ale to nie on potrzebuje pomocy. Dave pokazuje mi ręką na lewo. Ofiarą jest ów nieszczęsny magazynier, dupek i arogant, którego teraz Vince złapał za gardło i jedną ręką ciągnie wierzgającego w węglowym pyle przez plac. Co on mu do kurwy nędzy robi? Dziwi się Dave, który z reguły nie przeklina. Tym razem ja wskazuję ręką cel wędrówki naszego kolegi. No shit, pada w odpowiedzi. Mhm, potwierdzam cicho. Po drugiej stronie placu stoją wielkie kadzie z wodą, dostęp do których odgrodzony został już w tym momencie przez dwa pojazdy na pomarańczowych światłach. Wygromoliło się z nich dwóch strażników. Starają się zagrodzić drogę do zbiorników z wodą, ale nie kwapią się jakoś, by zatrzymać dusiciela z misją. Wcale im się nie dziwię, więc to góral, Albertan Hillbilly.
Come on, Vince, puść go proszę, mówi niepewnym głosem jeden z nich. Obaj mają broń, ale żaden nawet nie odpiął kabury. Rozładujecie mi traka tu i teraz, albo go kurwa utopię, padają słowa ze strony kierowcy. Ofiara cicho jęczy. Ale przestała już wierzgać. W żelaznym uścisku górala wisi niczym sflaczały worek. Na słowa Vince'a rusza jak z procy dwóch młodych chłopaków na wózkach widłowych, nie czekając nawet na polecenie szefa. Ja się trochę dziwię, że nikt nie dzwoni po królewską konną, czyli RCMP, Royal Canadian Mounted Police. Pytam się o to Dave'a. On jest tutejszy, odpowiada powoli i jakby w zamyśleniu mój towarzysz. Chyba rozumiem, o co mu chodzi. Ja już bym siedział w radiowozie, ale nie oni. Kopalnia jest otoczona tubylcami. Musi się liczyć z konsekwencjami nadgorliwości w działaniu. Trwają negocjacje Vince'a z menadżerem. Widocznie się dogadali, bo po chwili tych dwóch z wozu odciąga delikwenta na bok, a Vince jeszcze chwilę gniewnie gestykuluje z przełożonym tamtego i po chwili wraca do nas. Czekamy w milczeniu. Jego oddech uspokaja się i po chwili mówi, zwracając się w zasadzie do Dave'a. Wiesz, nie zawsze byłem takim mięczakiem. Czasami naprawdę bywało różnie. Dave kiwa ze zrozumieniem głową. On też jest stuprocentowym Albertańczykiem i też z gór. Karą dla Vince'a jest za lekcję udzieloną magazynierowi w celu poszanowania naszego zawodu jest dożywotni zakaz wjazdu na teren kopalni. Chłopaki wymieniają między sobą jeszcze jakieś obserwacje. A do mnie dopiero po chwili dociera, że Vince usprawiedliwiał się przed kolegą, dlaczego tego sukinsyna nie utopił. Koniec. Miłego dnia życzę.